Dzień dobry. Dziś w menu Dorotki pomysł nie mój, ale myślę, że wart polecenia, bo jeśli lubicie jajka w koszulkach i męczycie się z ich przygotowaniem i nie zawsze Wam wychodzą i jeszcze do tego ten zapach octu, który mi osobiście nie odpowiada, to jest sposób na przygotowanie, ja to nazywam oszukanych jajek w koszulce, które zawsze się udają, które są łatwe i które możecie zrobić praktycznie bez żadnego doświadczenia, a wystarczy, że tylko obejrzycie ten film. No to zapraszam Was na film. Będą Wam potrzebne oczywiście jajka. Ile? Tyle, ile chcecie przygotować. Możecie przygotować w ten sposób dwa jajka, cztery, osiem, a nawet dziesięć. Ważne natomiast, jak dla mnie, jest to, żeby to były jajka od kurek, które były szczęśliwe, bo sobie biegały po wybiegu, mogły pogrzebać w ziemi, coś wyciągnąć, zjeść. Nie chcę wiedzieć, co one zjadają, ale takie jajka są naprawdę najbardziej smaczne i takie Wam polecam. I są to jajka z oznaczeniem zero. O jajkach już wiecie, tłuszcz jest potrzebny do przygotowania tych jajek. Może to być olej, ale najsmaczniej jest z masłem. Ci, co oglądają moje filmy, wiedzą, że ja uwielbiam smak i zapach masła. Masło powinno być miękkie. Jeśli nie jest miękkie, a moje nie jest miękkie i nawet bardzo dobrze, to pokażę Wam też, jak możecie takim masłem, które nie jest miękkie, z takim masłem sobie poradzić. Będzie potrzebna jeszcze mała miseczka, sznurek albo nitka. To jest sznurek do wiązania mięs. Jeśli nie macie ani sznurka, ani nitki, to może, mogą być takie klipsy, które są dodawane do woreczków, którymi możecie, tam jest w środku drucik, też możecie zawiązać, a wiązać y, trzeba będzie folię, folię spożywczą. Uwaga! Nie pierwszą lepszą, tylko folię, która jest przystosowana do stosowania w wysokich temperaturach i ona się nazywa folia do mikrofalówek. Zobaczcie, tak to wygląda, tak wygląda opakowanie. Uwaga, nie kupujcie folii oddychającej. Ona jest świetna, świetnie się sprawdza, na przykład w lodówce, ale tutaj folia powinna być do mikrofalówek. Potrzebny będzie jeszcze albo łyżka cedzakowa, y, którą będziecie mogli to wyjąć, albo szczypce, którymi będziecie mogli złapać. I ważne, duży garnek, bo te jajka przygotowuje się w dużej ilości wody. Czy będziecie przygotowywali cztery jajka, czy dziesięć, to zawsze duży garnek i dużo wody. I nie potrzeba soli, ani octu, ani nic nie będziecie musieli mieszać. Wszystko wiecie, to zabieram się do pracy.
Odcinam kwadratowy kawałek folii i układam go centralnie na miseczce. Dłonią robię wgłębienie, a kawałki folii, które są po bokach, przyklejam do brzegów miski. Miska jest teraz przygotowana do wysmarowania tłuszczem. Jak widzicie, ja mam masło, tak jak Wam mówiłam, dosyć twarde, ale ono od ciepła dłoni zaczyna się szybko rozpuszczać i to wcale nie jest takie trudne. Po co to robić? Po to, żeby łatwiej Wam potem było te jajka wyjąć z folii. No i tak przygotowana miska jest gotowa do wbicia jajka. Jajko wbijam i teraz pora na zawiązanie. Muszę odciąć sobie kawałek sznurka. Lepiej jednak, żeby to był większy kawałek, bo będzie Wam wtedy wygodniej zawiązać. Łapię teraz folię za cztery rogi i podnoszę razem z jajkiem do góry. Teraz bardzo ważne, abyście sobie tak złapali folię, gdzie jest jajko, żeby w środku nie zostało ani trochę powietrza. I kiedy już ściśniecie to palcami, pora na zawiązanie sznurkiem. Ja sobie, jak widzicie, z kilka razy zawiążę sznurkiem dookoła, zanim zawiążę pętelkę albo możecie i kokardkę. I to jest jajko przygotowane do gotowania. I jeszcze raz Wam podkreślam, nie powinno tam być ani trochę powietrza, bo wtedy, wtedy jajko będzie pływało po powierzchni, a ono ma się równo ugotować. I dokładnie w ten sam sposób możecie sobie przygotować tyle jajek, ile chcecie ugotować. Ja będę przygotowywała sobie jeszcze trzy jajka, a w międzyczasie włączam już wodę, bo ona ma się mocno gotować. I jajka są przygotowane do gotowania, tylko woda mi jeszcze nie wrze. Dlatego opowiem Wam teraz o gotowaniu tych jajek, na co musicie zwrócić uwagę. Po pierwsze, wielkość jajek. Jajka mogą być większe albo mniejsze. Te moje to są elki, dlatego je gotuję przez cztery i pół minuty. Dlaczego tak długo? Dlatego, że jajka są z lodówki, to po pierwsze, a po drugie dlatego, że są dużo większe i ja lubię, kiedy białko jest całkowicie ścięte, a żółtko jest płynne, tylko żółtko. Jeśli macie mniejsze jajka i jeśli macie jajka w temperaturze pokojowej, to ten czas trzeba skrócić nawet do trzech minut. Myślę, że za pierwszym razem, gdy będziecie je przygotowywali, to po prostu sprawdzajcie. A ja widzę, że woda mi już zaczyna wrzeć, dlatego mogę już zaczynać gotowanie. Woda właśnie się zagotowała i bardzo mocno, jak widzicie, wrze. Za mocno, więc zmniejszam moc kuchenki tak do około trzech czwartych. Ona ma nadal mocno wrzeć, ale nie aż tak mocno. I teraz ważna informacja. Jajka, jak włożycie je do garnka, opadną na dno i ta folia, ona się może, y, przyklejając do dna garnka, uszkodzić i wtedy Wam jajka wypłyną. Dlatego zobaczcie, zrobiłam, wkładając te jajka wszystkie naraz, taki wir nimi. I po to właśnie, żeby się od razu nie przykleiły i nie opadły. I one sobie pływają i będą się teraz gotowały.
I teraz można wyjmować. Zobaczcie, jak wyjmować i od razu Wam pokażę, jak wyglądają w środku. Wyjęcie jajka jest bardzo proste. Tutaj sobie podnoszę sznureczek do góry i nożyczkami nacinam folię tu przy brzegu, przy wiązaniu, ale tak nie do końca, słuchajcie, po to, żeby tej folii kawałek zostało. I teraz popatrzcie, dzięki temu, że było masło, ta folia się pięknie odkleja i tak wygląda jajko. To co? Przekroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku żółtko. Proszę bardzo, zobaczcie. I to jest pewny, sprawdzony sposób na jajko w koszulce. Czas sami sobie dostosujcie do swoich potrzeb i do tego, jakie lubicie mieć jajka. Ja Wam życzę smacznego i nie bójcie się już jajek w koszulce. Do zobaczenia.